Cześć, dawajcie zrobimy szybkie podsumowanie tego, co ja Wam przed chwilą powiedziałem na live'ie. Live'a w sumie już wrzuciłem na grupę, więc filmik musi być teoretycznie za jakieś 2 minutki. Ale zrobię jeszcze jedno takie podsumowanie, bo tam filmik był na, podejrzewam, że 20 coś minut. Zrobimy teraz aktualizację, nie wiem, w 5 minut, czyli takie krótkie podsumowanie tego, co ja powiedziałem przed chwilą. Zobaczcie, ja Wam pokazywałem wcześniej o taką strukturę. I według mnie my dostaliśmy właśnie falę E trójkąta ABCDE. Wizualnie jest wszystko. Jeżeli chodzi o lokalną strukturę, to my możemy to traktować w sumie jako nasz impuls do góry. Co prawda wygląda on troszkę krzywo, a też może być na przykład taka struktura A, B, C. W takim razie to jest W, a nie A, prawda? Więc ten tutaj trójkąt, który ja też Wam pokazywałem, w sumie tam do czatu wysyłałem, prawda? Trójkąt A, B, C, D, E będzie w takim razie nie falą B, a tylko falą X. I o ten tutaj wzrost jest dopiero pierwszą falą, tak samo jak to było tutaj, będzie korekta i jest korekta. I właśnie my musimy realizować jeszcze jedno podbicie, jeszcze jedno podbicie. I to będzie nasza fala Y i dopiero później może być zejście, ok? Więc możemy od razu, możemy jeszcze jedno podbicie narysować. W każdym razie najważniejszym jest co? Nie realizować zejścia powyżej poziomu 108 800. I tutaj my piszemy sobie stop loss, tak? Tutaj jest kluczowa strefa, powyżej której iść nie można. Tutaj jest poziom negacji naszego obliczenia prospadkowego, czyli tego tutaj. I my chcemy z wami zarobić na czym? Na tym tutaj impulsie, na tej fali C. Zrobimy sobie parę mierzeń, żeby właśnie sprawdzić, czy faktycznie wszystko tutaj ładnie wygląda. Zobaczcie. Bierzemy FIBO, naciągamy FIBO na ten tutaj spadek. Mówiliśmy z wami, że odreagowanie musi być mniej więcej w okolicach 0,5, 0,60, 1,8 po FIBO. Nawet znajdę tą analizę i pokażę wam, jak to powinno wyglądać. O tutaj. Ja wam pokazywałem tą strefę i mówiłem wam, że jeżeli to musi być faktycznie ten większy spadek, to w takim razie odreagowanie musi być mniej więcej od tej strefy. Zobaczcie, tą strefę my przebiliśmy bardzo mocno i my skorygowaliśmy cały ten tutaj spadek na ponad 80%. I to akurat wygląda niedobrze, ale jeżeli faktycznie to jest trójkąt w strukturze fali B, to zwróćcie swoją uwagę na to, gdzie jest zakończenie fali E, bo fala E trójkąta ABCDE, ona właśnie jest zakończeniem całej korekty. Więc my teraz dostaliśmy wzrost akurat do poziomu 0,5 oraz 61,8 i to jest ta strefa, która de facto nas z wami interesuje. Rozumiecie? Więc jeżeli faktycznie będziemy się trzymali tego, że to jest trójkąt w strukturze fali B, to jak najbardziej ta struktura jest aktualna. Tyle, że ta B przyjmuje kształt trójkąta. To nie jest zwykła korekta ABC powiedzmy, a taka bardziej rozszerzona, czyli mamy w tym przypadku trójkąt. I tyle. I tak naprawdę poza tym nic więcej się nie zmieniło. Więc tak jak mówię, brakowało fali E, wizualnie jest fala E i zwróćcie swoją uwagę na to, że my trzymamy się z wami tego, że to jest trójkąt. Więc my mówimy z wami, że tutaj będzie jeszcze jedno zejście, po którym może nastąpić odreagowanie z powrotem do tego trójkąta, prawda? Czyli musi być przynajmniej A, B, C i później albo rozpoczęcie nowego, większego impulsu, czyli w takim razie musi być piątka, albo przynajmniej jakaś korekta, czyli zwykła trójka ABC z powrotem do tego trójkąta. Tak, tak. No i właśnie, jeżeli my tutaj realizujemy z Wami falę teraz ostatnią, tak, czyli trójkąt jest falą przedostatnią, to lokalnie to będzie wyglądało dokładnie tak samo. Skoro wyjście do góry jest z trójkąta, to w takim razie o ta tutaj fala jest falą przedostatnią i my realizujemy falę ostatnią. Później musi być zejście przynajmniej od tego trójkąta, to jest cel minimum, albo nawet, jeżeli to jest zakończenie naszej korekty globalnej, my będziemy realizować ten właśnie większy spadek, o którym ja Wam ostatnio mówię. Wszystko, słuchajcie, tak naprawdę nic więcej rozumieć tutaj nie trzeba. Poziom negacji pokazałem gdzie, potwierdzeniem będzie co? Zejście poniżej poziomu fali D, no i dalej jest płynność poniżej poziomu stówki, tak? Czyli poniżej stówy jest taka jeszcze luka, o tutaj w tym miejscu, którą fajnie byłoby domknąć. I właśnie tutaj w tych okolicach będzie znajdować się pierwsze wsparcie i tutaj w tych okolicach faktycznie może już nastąpić odreagowanie. Zrobimy jeszcze jedno mierzenie. Naciągamy Fibo tutaj, naciągamy Fibo tutaj na naszą korektę i widzimy to, że spokojnie do poziomu 96 my możemy z Wami spadać, żeby była po prostu zwykła struktura 1 do 1 pomiędzy A oraz C. Rozumiecie, no nie? Więc naprawdę wygląda całkiem nieźle to wszystko i tak jak mówię, kluczowym jest co? Nie spadać poniżej poziomu, w sensie, że nie rosnąć powyżej poziomu fali C. To jest bardzo istotne, bo w takim razie będziemy musieli przejść na jakieś inne obliczenia. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli, bo to obliczenie wygląda bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Ten trójkąt jest bardzo proporcjonalny do struktury tego tutaj impulsu spadkowego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I cały ten impuls trwa u nas 2 tygodnie, około 14 dni. Zobaczcie, ile trwa ten tutaj trójkąt. 14 dni. Bardzo proporcjonalna korekta do tego impulsu spadkowego, więc teraz tylko i wyłącznie my musimy z Wami zaczekać na realizację impulsu spadkowego, konkretna strefa, konkretne mierzenie, konkretny stop loss, konkretny take profit, wszystko jakby jest pokazane. Teraz tylko i wyłącznie czekać na realizację, no i trzymamy kciuki za to, za ten trójkąt, za to, żebym ja miał rację w akurat tym przypadku z tym trójkątem ABCDE. Mam nadzieję, że to wypali, no i faktycznie my zabierzemy z Wami kolejny impuls w dół. To wszystko, słuchajcie, jeżeli chodzi o altcoiny, czy możemy to połączyć z altami, jak najbardziej. Na przykład Ethereum, który też Wam pokazywałem na grupie. U nas jest impuls w dół, u nas jest korekta do poziomu 0,5, 0,618, od tego poziomu jest odreagowanie, wszystko jest super. I właśnie powiedzmy na Bitcoinie to jest poziom fali C, tak, czyli poziom 108 800, na monecie Ethereum to będzie o ten tutaj poziom. To jest ten poziom negacji tego obliczenia spadkowego. I zwróćcie swoją uwagę, pierwsza strefa, druga strefa, trzecia strefa, czwarta strefa.
Od tej trend linii my odskakujemy już kilka razy, więc tutaj niżej jest płynność i fajnie byłoby wyciąć to, tak, powycinać jakby te stop lossy, które po prostu są gdzieś tam troszkę niżej. I właśnie co my musimy robić? Nic. Cierpliwie sobie czekać na realizację. Konkretna strefa, konkretny stop loss, wszystko jest pokazane i teraz wszystko jest w rękach Bitcoina. Więc tak jak mówię, ja się nie zdziwię, jeżeli będzie jeszcze jedno podbicie, bo w takim razie będziemy przechodzili my z wami na obliczenie z podwójnym zygzagiem, gdzie u nas jest W i cały ten spadek, albo tam, ten ruch boczny, to jest fala X, a nie fala B, czyli nie A, B oraz C, a tylko W, tak, o tutaj jest W, tutaj jest X w naszym przypadku oraz my tutaj dostaliśmy dopiero falę A, więc musi być B, jakaś korekta i jeszcze jedna nóżka i dopiero później będzie to zejście, no nie? To bardziej globalnie tak nic nie zmienia, jeszcze raz powtarzam, o tutaj w tym miejscu jest poziom negacji, więc tak czy tak, to tam mniejsza z tym, tak? Po prostu to może być, tak jak mówię, jeszcze jedno podbicie, żebyście się nie zdziwili, że my możemy jakoś to bardziej rozszerzyć tą tutaj falę E naszego trójkąta A, B, C, D i E. To wszystko. I takie właśnie szybkie podsumowanie tego, co ja Wam teraz przed chwilą, powiedzmy, mówiłem na live, no nie? Więc uważam, że trójkąt to jest ta struktura, która będzie wyglądała w tym przypadku najlepiej. No i właśnie trzymamy kciuki za realizację tego obliczenia z korektą ABC, a tam już później będę robił aktualizację i tam już później będę mówił, co my robimy dalej. Wszystko będzie zależało od tego, czy wzrost będzie trójką, czy tutaj będzie impuls, bo jeżeli impuls to rozpoczęcie nowego globalnego impulsu, jeżeli zwykła trójka, to będziemy rozszerzać jeszcze bardziej tą tutaj korektę, na przykład do struktury W, tutaj będzie X i później będzie Y. Wszystko, tak jak mówię, będzie zależało od tego, jaka dokładnie forma o tutaj będzie tego wzrostu. Czy to będzie piątka do góry, czy to będzie A, B oraz C. Wszystko, dzięki i do usłyszenia. Cześć.